Cześć wszystkim, zapraszam Was do oglądania filmiku, klikania łapek w górę oraz subskrypcji kanału.
So you say you're giving up. I will not beg you to come back. Just live and I will say, where, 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 if you party tonight, say, where, where, if you feel alright, say, where, where, now just take your friends and where, everybody just say, where, where,
Na uszczelniaczy. Siema wszystkim. Dzisiaj kolejny film z nowego nabytku. Tym razem kupiłem sobie brona aktywno trzymetrowo. Eee, tak, brona wirnikowo trzymetrowo firmy Niemeyer, model K R trzydzieści dwadzieścia albo K R trzysta dwa, teraz nie pamiętam. Wał Packera, średnica rury trzysta sześćdziesiąt milimetrów. Eee, tutaj zęby wystają siedemdziesiąt, więc nie wiem, czy to jest półmetrowy, czy jak to zaliczyć. Eee, brona bez hydropaka, jedynie taki zaczep do siewnika. Waga, waga to około tony. Dość taki masywny to jest, ciężki. Bez obciążnika to przód mi podnosi, jak tak strzeli się ze sprzęgła, szybciej ruszy. Przód jest w górze. Do tego będzie przyłączony ten siewnik, który widzieliście na ostatnim filmie. Będzie taki zestaw trzymetrowy do traktora dziewięćdziesięciokonnego. Ostatnio mi ktoś tam pisał w komentarzach, że wydałem wyrok na ten traktor, że trzy metry to będzie za dużo. Mi się wydaje, że dosyć spokojnie rady z tym. Jedynie trzeba będzie dociążyć przód, bo faktycznie może go dźwigać. Co jest do zrobienia w niej? Do zrobienia jest wymiana dwóch uszczelniaczy. Tu jak widać cieknie olej. Już ją trochę robiłem, zalałem olejem i pojechałem sobie tak sprawdzić, jak to idzie. I nawet dość fajnie. Tu z drugiej strony też cieknie. Muszę jeszcze sprawdzić, ile jest oleju w tym, w tej przekładni. No i w następnym filmie już będziemy podpinać go razem z siewnikiem. Zobaczymy, jak to chce do rady, jak się będzie prezentował. No na pewno to będzie mocno do tyłu wystawać. Tu jeszcze już go trochę przybliżyłem do traktora. Przełożyłem między innymi te bolce. Tu były inne otwory. Zbliżyło się jakieś dziesięć centymetrów. Niedużo, ale zawsze coś.
Tu oryginalnie był jeszcze zamontowany siłownik, tam w tamtym miejscu. Ale nie był to taki typowy hydropak, no taki lekki podnoszenie. To był siłownik założony. Taki lekki podnoszenie, żeby szło go zadźwignąć choć trochę. No na razie tego nie mam, nie wiem, czy by to robił, montował. Muszę pomyśleć jeszcze nad tym, jaki siłownik by tam dać. Kolor oryginalnie jest czerwony. Muszę to wszystko zedrzeć, pomalować z powrotem na czerwono, żeby pasowało pod kolor siewnika. Wcześniej to jechałem bronami, dopiero później starym poznaniakiem. No, robota nie była za ciekawa, nie podobało mi się to. Tak to wygląda. No tu była bruzda na środku, to aż tak nie zaciepało i jeszcze jest mokro. Widać, tu się tak klei ta ziemia. Jeszcze trzeba trochę poczekać z siewem. Choć ostatnio już robiłem próba siewnika, zasiałem tam pół hektara owsa, ale nic nie nagrałem. Nie było kiedy. Znaczy fajnie pójdzie tą broną. To nie jest moje pole, to jest od sąsiada, tu jeszcze na środku bruzda jest. Ja mam wszystkie orane bez bruzd, obrotowym pługiem, no to ewentualnie tam z kraja się przejedzie kultywatorem czy tam bronami. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. A chyba jeszcze, żeby wam powiedzieć, ile kosztuje takie coś. W sumie mogę powiedzieć. Powiedzieć im?
Nie.
Nie? E, dołek za to cztery tysiące. Coś śmieszne, serio, cztery koła dołek. No osiem kosztuje. To się wyremontuje. cztery tysiące, sami musicie ocenić, czy to dużo, czy mało.
Dużo.
Mi się wydaje, że, że mało, że jednak udało mi się kupić tanio. Ale udało mi się to kupić na sprzedajemy kropka p l. Była dość długo wystawiono. Mało kto tam wchodzi na te sprzedajemy i to też jest taki plus, że idzie tam coś taniej dorwać.
Śmiesznie będzie, jak ci się zacznie rozwalać, nie?
Dupa. No dobra, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Zapraszam was tam do obejrzenia pozostałych, między innymi tego z siewnika. Możecie sobie zobaczyć, jak on wygląda, kto jeszcze nie widział. No i zapraszam do subskrypcji kanału, klikania łapek w górę. Do zobaczenia.